W międzyczasie szybkie rozkręcanie gaźnika. Może komuś to będzie potrzebne, bo będzie mu czegoś brakowało. Gaźnik Amal 120 na 0. Amal Ferguson. No to co? Rozkręcamy powoli. Poprzedniemu właścicielowi projektu udało się takie fajne kupić w kompletnym stanie. Chyba tam jednej sprężynki brakuje, ale to zaraz jeszcze zobaczę. Bo pierwszy raz go w życiu rozkręcam. Aha. Takie cuda tu namącone. Heh. No w teorii może to działać, ale nie wiem, czy to jest oryginalne. Czy ten sposób był, na pewno nie był oryginalny. No dobra, śmiesznie, ale podziwiam za kreatywność. Uj, tutaj trochę pobite. Pływak. Wygląda na szczelny, ale trochę pobity. Hop. No tak, tak jak mówiłem, jedna sprężynka jest. Drugi deficyt. No ale tak czy siak i tak ten gaźnik się zachował w naprawdę w bardzo ładnym stanie. Aha, i to jest sanie, okej. Sanko. Mhm. Dobra, odkręcimy sobie jeszcze to. Chcę zobaczyć, jak ten mechanizm tam działa. Udało się, nie było lekko. A. Tu jest takie wciśnięcie, wklęśnięcie. Nie wiem, czy widać, pewnie widać. Nawet dwa. Czy to jest... Matko jedyna, to... Nawet nie spodziewałem się, że to będzie taki sposób ustawiania. Ja cię kręcę, iglicy. Czy to po prostu bierze się <laughs> i się przesuwa góra, dół i się po prostu skręca? Tego kompletnie się nie spodziewałem. Kompletnie.
Ja pierniczę. <laughs> Czyli co? <laughs> Możliwość nieograniczona przesuwania w górę i w dół. Po prostu bierze się, wkręca. Nawet tu można sobie skręcić na dobrą sprawę. <laughs> Ja pierniczę. Jak to wymyślili? Jak w teorii prosto, dziwnie i w ogóle. No dobra, idziemy dalej z rozkręcaniem. Dobra, tutaj to wygląda w ten sposób. A to już w sumie. Okej, dysza. Dziurka na przepustowość. Podkładka. Tu podkładka. Ta śruba, szczerze mówiąc, często występują, ale nie wiem, do czego jest ta śrubka. Nie wiem, czy do spustu, czy czegoś. Nie wiem, szczerze mówiąc. Może ktoś napisać w komentarzu. No i tak nam się prezentuje nasz gaźniczek. Może komuś będzie brakowało jakiegoś elementu, to sobie od razu zobaczy i będzie widział, bo ten gaźnik jest akurat naprawdę w miarę kompletny.